Witam Was serdecznie. Przepraszam za <clears throat> mały bałagan, ale dzisiaj będzie podmianka. I zobaczcie, piękna, duża kryptokoryna. Naprawdę jest ogromna. Zobaczcie. Tutaj troszkę roślin mi powyrywała, ale dzisiaj znowu powsadzam. Gdyby ktoś tak jak ja chciał znaleźć od razu taką dużą roślinę do posadzenia w akwarium, to piszcie. Polecę Wam użytkownika na OLX-ie. Pan naprawdę pięknie zabezpieczył kryptokorynę. Wysłał ją paczkomatem, dotarła w ciągu jednego dnia. Naprawdę za nieduże pieniądze. Więc warto. Ja mam nadzieję, że ona mi się utrzyma, bo kiedyś miałam taką ogromną, ale pokusiło mnie wzięcie roślin od kolegi. Wsadziłam je do siebie i następnego dnia musiałam robić restart, bo po prostu zrobił się jeden wielki bajzel. Więcej razy już tak nie zrobię. No tutaj pan ewidentnie ma po prostu czyściutkie akwarium, zadbane i rośliny muszą być w bardzo dobrej kondycji, bo nie miała żadnych, żadnych zniszczeń, żadnych dziur. Oprócz tego, że kupiłam u niego 10 sadzonek, bo sprzedawał jako małe sadzonki, małe, długie, ale parolistne, więc kupiłam 10, żeby była to roślina od razu dużych rozmiarów. Dostałam też gratisy, więc tam była i lubelia, i inne właśnie jakieś małe kryptokoryny, mikrozobium. Trochę tych właśnie dodatków też było. Gdyby ktoś naprawdę chciał kontaktu, to zapraszam, piszcie w komentarzach, podam namiar. Pozdrawiam i miłej niedzieli życzę.